Nie jest to materiał szkoleniowy, więc jak chcesz sobie po prostu pooglądać z grubsza, jaki kształt mogą mieć te drzewka, no to zapraszam do oglądania. Cześć, to znowu ja. Tydzień temu sobie oglądaliśmy taki materiał o tym, jak duże może urosnąć bonsai i od czego to zależy. No i tam w skrócie wyszło, że od tego, że w jak dużym pojemniku, czy w jak dużej donicy rośnie, albo ewentualnie, że rośnie w gruncie, czyli w nieograniczonym pojemniku. Dzisiaj mam taką propozycję, chodź sobie zobaczymy, jak to jest z tymi kształtami bonsai i jak to się dzieje, że jedno drzewko ma taki kształt jak to, czyli delikatnie wygięty pień, taki łagodny łuk. Tutaj jeszcze tylko dodam, że te miotełki to sobie pousuwam, bo te jakby zaczątki gałęzi nie będą potrzebne, ale na razie niech sobie jeszcze rosną. Gałęzie, czy tam konary, można powiedzieć, że w prawdziwym drzewie to by były konary, delikatnie, tak zwiewnie opadają. Raczej taki żeński pierwiastek widać w tym drzewku. No i ono sobie rośnie w ten sposób, a jak sobie rośnie drugie. O, a drugie drzewko rośnie sobie tak. No mam nadzieję, że to dobrze widać. Jeszcze raz pokażę od dołu. Tak sobie to drzewko tutaj rośnie. Taki ma kształt. Tu też z przodu widać kawałek drutu, który odciąga tą najniższą gałąź. I teraz pytanie, czym to jest spowodowane? Czy to drzewko, ono tak sobie zaczyna rosnąć, jedno zaczyna tak, inne zaczyna inaczej i my sobie potem tak patrzymy, jak ono rośnie i zależnie jaki kształt ono sobie wybierze, to my sobie wtedy aranżujemy to w odpowiedniej donicy, no i tam dodajemy dekorację i to jest wszystko. Czy jednak bardziej ten kształt wynika z naszej ingerencji? Ale dobra, to tyle. Chodź sobie zobaczymy te drzewka. Ta druga część materiału była nagrywana późną wiosną, wtedy jak już były przyrosty na drzewkach, było bardzo ciepło. Teraz też jest ciepło, ale jak masz niedosyć ciepełka, to zapraszam do oglądania. Na pewno chcę przypomnieć tamte czasy. Zapraszam, chodźmy pooglądać.
Mamy drzewko, sosnę pospolitą o takim kształcie. Tak sobie to idzie i niektórzy pytają, czy to drzewko samo tak rośnie. Więc tutaj widać, że było formowane drutami. Właściwie każda gałązka, bo na tej też. O, tu jest skręcone sznurkiem grubym po kilka razy, prawie że linką. I tutaj dalej są, o, tak wygląda. Ono sobie tak wygląda, taki ma teraz fantazyjny kształt.
I pytanie jest, czy ono samo tak rośnie, więc zaraz pokażę, jak rośnie samo. Jeśli chodzi o sosnę, to sama to ona rośnie tak. Jest prosty pień, akurat tutaj w donicy. Potem gałązki proste, wszystko proste, proste, o. I tak. I obok sosna tak samo se rośnie. Tak, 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 prosta. Pytanie, jakie się pojawia. No dobrze, to skoro to rośnie jako zwykły badyl, to czy jak ja zdejmę te druty i te sznurki, to się odprostuje? Albo czy jak ja chcę mieć drzewko w takim kształcie, to czy znaczy, że to zawsze musi być tak powiązane? No to zaraz to zdejmiemy i zobaczymy, jak to samo teraz rośnie. Tak więc kształt mniej więcej jest. Te dwie gałęzie na dole pięknie sobie opadają. Są pod dobrym kątem. Tutaj ta góra nam się trochę odprostowała, więc ją jeszcze wszędzie poprawić, ale zdjąłem te druty, żeby nie było zbyt dużych uszkodzeń kory. Tu gdzie się porobiły, to zostały zabezpieczone. No i góra też trzyma sobie ten kształt tak jak powinien być, więc tylko ta część tutaj, ta część wymaga pewnej korekty. No i fajnie, większość formowania jest zrobiona. Czy to wymaga siły i czy samo się zrobi takie drzewko? No to ja mam taki kawałek pręta zbrojeniowego, dziesiąteczka, wbity w ziemię, różowym młotkiem. Różowy, bo się dobrze wyróżnia i żeby się nikt nie potknął albo żeby łatwo było znaleźć. Tak jak mówiłem, dół tutaj, te gałęzie, ta i ta, już pięknie wyglądają, nic nie trzeba z nimi robić, tylko zaczekać, aż się więcej igieł rozwinie, a to będzie w tym sezonie. Ta gałąź odstawała trochę, więc ją tu przywiązałem. No i góra jest ok, też tutaj czekamy na te przyrosty. Znaczy one już są, nie? Tylko aż się powiększą. To samo tutaj. Tym razem sznurkiem. Dlaczego? Jest bardziej miękki, nie uszkodzi kory, a do tego dokupiłem taki sznurek, jakiś taki konopny czy lniany. Do kompostu potem wrzucam, takiego, co się długo robi. Nie wiem, ile to zajmie, ale raczej się te konopie rozłożą po jakimś czasie. No i co? Czy trzeba w rękawiczkach pracować? No może nie, ale to, nie wiem, złapię tutaj ostrość. To jest żywica z tych takich drobnych uszkodzeń kory. Ona jest na tych drutach, na sznurkach, więc no nie wiem, jak ktoś nie chce zmywać tego ze skóry palców przez kolejne, nie wiem, 3 tygodnie czy ile, no to można sobie pracować w takich rękawicach.
Czyli podsumowując, widzimy, że same te drzewka sobie tak nie rosną. Pewnie jak ktoś się przyjrzał, to zauważył, że na tym drzewku, no tutaj widać, na tym drzewku, na tej gałęzi widać najbardziej może druty, na tej trochę mniej. One zostaną niedługo zdjęte, ale pozwalają nam dokonać takiej niewielkiej korekty kształtu, tak żeby to drzewko wyglądało no, jak najlepiej, żeby nam cieszyło oko, żeby nam się po prostu podobało. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że dobrze się go oglądało, że fajnie spędziłeś czas. Jak pojawiły się jakieś pytania, to zapraszam, wrzućcie w komentarzu poniżej, postaram się odpowiedzieć. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Hej!